Hao, tu Tina z Chin. Dzisiaj jest 8 dzień lutego 2020 roku. Pół roku temu przyjechaliśmy z moim mężem do Chin na roczne kontrakty. Tak naprawdę mam na imię Justyna, ale tutaj w Chinach posługuję się imieniem Tina, żeby było łatwiej się porozumieć. To miasto, które widzicie, to nasze Zhengzhou, w którym od pół roku wraz z mężem mieszkamy. To takie nieduże chińskie miasto, jakieś 10-11 milionów ludzi. Chińskie miasta są wszystkie podobne do siebie. Takie gigantyczne blokowiska. Kiedy jedziemy czasem autobusem albo kolejka wjeżdża ponad powierzchnię ziemi, albo ktoś znajomy zabierze nas samochodem, to wtedy jesteśmy naprawdę, nie możemy się nadziwić, jakie to są niewyobrażalnie wielkie obszary. Setki, tysiące budynków wysokich, takich najczęściej 30-piętrowych, poustawianych jeden obok drugiego. Wrażenie jest naprawdę mocne. W tej chwili, tak jak widzicie, ulice są opustoszałe. Przed epidemią płynęła tędy dosłownie masa ludzi. Wszystkie knajpeczki były pootwierane, różne sklepiki, usługi, fryzjerzy, jakieś punkty masażu. No naprawdę mnóstwo, mnóstwo ludzi. Każdy gdzieś załatwiał jakieś swoje sprawunki, biegały dzieciaki, ludzie chodzili z pieskami na spacer. No naprawdę życie toczyło się na ulicy tak, jak to w Chinach bywa. Woda w miseczce była, wygląda na to, że ktoś kotka dokarmia, także nie martwcie się. Teraz znów jesteśmy na naszym osiedlu. Widzicie, że krążą kurierzy, podjeżdżają pod bramę. Nadal nie mogą wejść na osiedle. Do niedawna tylko sprawdzano temperaturę i wpuszczano mieszkańców, ale w tej chwili są coraz to nowe obostrzenia. No i niestety dzisiaj się podłamaliśmy, bo okazało się, że może wychodzić z mieszkania tylko jedna osoba na dzień, co oznacza, że nie będziemy mogli niestety pójść razem na spacer. To jest ten moment, kiedy <laughs> zaczynamy się zastanawiać, czy może to już jest czas wracać do domu. I jedna osoba z mieszkania ma przepustkę i może raz dziennie wyjść między godziną 9 a 12 i później musi do domu wrócić. Tu widzicie takiego śmiesznego Chińczyka w piżamie, który się kręci. To jest dosyć typowy widok. Dla Chińczyków to nie jest nic nadzwyczajnego, żeby sobie chodzić po ulicy w piżamie albo na zakupy w piżamie. W Polsce taka osoba jest podejrzewana o to, że uciekła ze szpitala, ale tutaj normalka.
Jak już epidemia minie, to wybiorę się na taki spacerek po chińskich sklepach i sfilmuję trochę takiego piżamowego designu. Prowincja Hubei wraz z ogniskiem wirusa, miastem Wuhan, jest izolowana. Pozostałe prowincje również przechodzą przez kwarantannę, między innymi nasze miasto. Tak jak wspominałam, nie możemy ruszać się z domu. No, jedna osoba dziennie na zakupy w tą i z powrotem. Również rozpylane są nad nami różnego rodzaju chemikalia. Najpierw latały jakieś samoloty, później jeździły ciężarówki, rozpylały jakieś dziwne substancje po ulicach. Tak więc wraz z milionami Chińczyków siedzimy jak stonka ziemniaczana w tych bloczydłach i czekamy na rozwój wypadków. Ochotnicy oczywiście mogą oddać krew, bo wiadomo, chorych jest wielu i pomagać trzeba. Dla kontrastu z tymi pustymi, wyludnionymi ulicami chcę pokazać jeszcze parę fotek sprzed epidemii, gdzie widać, jak życie Chińczyków toczyło się na ulicy. Patrząc na tą ilość jedzenia, no to co się jada i jak się podaje różne smakołyki, można by powiedzieć, że Chińczycy żyją po to, żeby jeść. Na spacerze można zawsze przegryźć jakąś świńską nóżkę, kurzą łapkę albo mackę ośmiornicy. Nigdy człowiek tu nie jest głodny. Człowiek z zachodu nie wszystko jest w stanie tutaj spróbować i też nie wszystkie zapachy są atrakcyjne. Moja znajoma mówiła, że na wycieczce w Chinach jadała wyłącznie w McDonaldzie. My staramy się próbować.
Yes, 这面条，面条好吃。 We ordered noodles.
不是，你们点的是包子，不是面条。
Nie myślę negatywnie, nie myślę o tym, jakie nieszczęścia mogą mi się <laughs> przydarzyć, wręcz przeciwnie.
Myślę, że sytuacja będzie się szybko poprawiać. Za mną widzicie moje tulipany, które namalowałam jakiś czas temu. I to właśnie odizolowanie, to, że siedzimy tutaj, przekłada się też na to, że mam więcej czasu na kręcenie filmów i opowiadanie o Chinach, ale też mam więcej czasu na malowanie. W kolejnych odcinkach pokażę więcej moich aktywności artystycznych. Naprawdę życzę tutaj Chińczykom z całego serca, żeby ta wstrętna epidemia jak najszybciej minęła, żeby mogli znowu wybiegać na ulicę, żeby dzieciaki mogły się cieszyć, skakać, żeby ludzie mogli spacerować. Mam nadzieję, że to niedługo nastąpi. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam do kolejnych odcinków. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Obiecuję, że jeszcze wiele ciekawych tematów poruszę. Do zobaczenia. Te tulipany za mną namalowałam ja. O moim malowaniu opowiadam więcej w kolejnych odcinkach. Zapraszam serdecznie.